Rząd Prawa i Sprawiedliwości przeszedł już przez niejedną aferę. Jedną z największych do tej pory spowodowała Beata Szydło, przyznając swojemu gabinetowi jeden przecinek pięć miliona złotych nagród. Temat płac szefów resortów znów zyskał na popularności, ponieważ to właśnie oni ucierpieli na aferze najbardziej. Beata Szydło pod koniec dwa tysiące siedemnastego roku zdecydowała o przekazaniu członkom Rady Ministrów i samej sobie po kilkadziesiąt tysięcy złotych nagród. Sama premier przyznała sobie aż sześćdziesiąt pięć tysięcy, a sprawa zbulwersowała Polaków. Ujawniona przez posła P O Krzysztofa Brejzę lista płac doprowadziła do ogromnego zamieszania i w konsekwencji odwołania Szydło ze stanowiska prezes Rady Ministrów, co nastąpiło niedługo później. W sprawie głos zabrał nawet Jarosław Kaczyński, który zapowiedział cofnięcie nagród i nakazał przekazanie ich na Caritas, a także zapowiedział zmniejszenie poselskiego i senatorskiego uposażenia. Wydarzenia z przełomu lat dwa tysiące siedemnastym dwa tysiące osiemnastym doprowadziły do swoistej traumy wśród polityków. Okazało się, że w samym dwa tysiące osiemnastym roku żaden minister nie otrzymał nagrody, a premie zostały wstrzymane w większości instytucji państwowych. Beata Szydło przyznała nagrody ministrom, a Mateusz Morawiecki się na to nie zdecydował. Nauczony doświadczeniami swojej poprzedniczki obecny premier R P nie zaryzykował nadania wielotysięcznych premii członkom swojego gabinetu. Zeszły rok był pod tym względem wyjątkowo marny dla najważniejszych osób w państwie. Premie otrzymali za to pracownicy wielu państwowych instytucji i agencji. Informacje na ten temat ujawnił za pośrednictwem Twittera dziennikarz Radia Z Mariusz Gierszewski. Po zeszłorocznej aferze z premiami ministrów w rządzie w większości instytucji rządowych w dwa tysiące osiemnastym nie było nagród dla ścisłego kierownictwa.
W kancelarii prezydenta wypłacono o milion złotych mniej nagród dla pracowników. Nagród nie wypłacono żadnemu ministrowi, pisze dziennikarz. Oprócz tego Gierszewski podał kwoty, które przeznaczono na nagrody w innych, nieministerialnych instytucjach. Nagrody w instytucjach w dwa tysiące osiemnastym, U K E łącznie pięć milionów dla pracowników i bez nagrody dla prezesa, K O W E łącznie pięć i trzysta siedemdziesiąt sześć tysięcznych miliona dla pracowników i bez nagrody dla dyr. Generalnego, P A R P średnio sześć tysięcy dziewięćset jedenaście złotych na pracownika i bez nagród dla kierownictwa, dodaje. Jarosław Kaczyński studzi polityczne nastroje podobnie jak przy okazji ujawnienia nagród dla rządu Szydło, tak i teraz z racji burzy po morderstwie Pawła Adamowicza Jarosław Kaczyński zdecydował o wzięciu spraw we własne ręce. Gdy cała Polska torpedowała PiS za korzystanie z koryta, prezes PiS cofnął nagrody i obiecał cięcia w pensjach parlamentarzystów. Teraz w obliczu tragedii, jaką jest mord na prezydencie Gdańska, szef Zjednoczonej Prawicy nieoficjalnie zakazał mniej doświadczonym i niepewnym członkom delegacji PiS do Sejmu, ale także Krystynie Pawłowicz korzystania z mediów społecznościowych i udzielania wypowiedzi dziennikarzom. Celem takiej decyzji jest chęć załagodzenia nastrojów i tarć, które mogą wyniknąć po potencjalnie niekorzystnych wypowiedziach polityków.